Hallo, guten Tag. Es freut mich, dass ihr seid. Cześć, cieszę się, że jesteście. Zanim przejdziemy dzisiaj do naszego tematu, czyli do stopniowania przymiotników, najpierw zrobimy sobie krótką powtórkę. Powtórkę tego, o czym mówiliśmy na ostatnich dwóch lekcjach, czyli o końcówkach przymiotnika po rodzajniku określonym. Dajcie znać, jeżeli już jesteście. Jeżeli mnie widać, dobrze słychać, to koniecznie napiszcie i możemy zaczynać. Najpierw, tak jak mówiłam, zaczniemy od krótkiej powtórki końcówek przymiotnika po rodzajniku określonym. Ok, ich denke, wir können anfangen. Ok. Das ist das interessante Buch, czyli to jest interesująca książka. Das interessante Buch. Aber ich kaufe das interessante Buch. Ja kupuję interesującą książkę, czyli to jest interesująca książka. Kto, co to jest? Jesteśmy w mianowniku. Ja kupuję kogo, co? Jesteśmy w bierniku, interesującą książkę. I jak widzicie, w mianowniku i w bierniku mamy das. I tu, i tu rodzajnik nam się nie zmienia, a skoro nam się rodzajnik nie zmienia, to również końcówka przymiotnika pozostaje taka sama, czyli interessante, das interessante Buch. Das ist die Bleistift. Das ist die neue Bleistift. To jest nowy ołówek. Kto, co to jest? Czyli mamy w mianowniku die neue Bleistift. Ich kaufe die neue Bleistift. Ja kupuję nowy ołówek, czyli kogo, co kupuję. Mamy biernik die neue Bleistift, czyli jak widzimy i das, i die w mianowniku i w bierniku wygląda tak samo i również końcówka przymiotnika jest identyczna, czyli mamy końcówki e i w tym, i w tym przypadku. Und das ist der Kuli oder der Kugelschreiber, czyli to jest długopis. Das ist der neue Kugelschreiber. To jest nowy długopis. Kto, co to jest? Mianownik. Der neue Kugelschreiber. Ich kaufe den neuen Kugelschreiber. Ja kupuję nowy długopis, czyli w bierniku, gdzie zadajemy pytanie kogo, co kupujesz, der zmienia nam się na den. A jeżeli nasz rodzajnik jest zmieniony przez przypadek, to również końcówka przymiotnika brzmi en, czyli den neuen Kugelschreiber. Dzień dobry, witam Was serdecznie, cieszę się, że jesteście.
Możemy przejść, aha, zanim przejdziemy dalej, no właśnie, dawno nie przypominaliśmy sobie czasu przeszłego, w sumie od 3 lekcji nie przypomnieliśmy sobie tego czasu przeszłego, więc chciałabym Wam teraz pokazać, jak łączymy tą naszą wiedzę, tak? Czyli czas przeszły, budowaliśmy sobie na przykład takie krótkie zdanie jak Ich habe zwei Tomaten gekauft, ja kupiłam 2 pomidory. To teraz zobaczcie, możemy sobie powiedzieć, ja kupiłam nowy długopis i łączymy już tą wiedzę czasu przeszłego z końcówkami przymiotnika. I to powoli już będziemy wdrażać, bo to język obcy musi tworzyć taką całość, czyli to wszystko, czego się dowiadujemy, te wszystkie pojedyncze elementy musimy złożyć w całość i w ten sposób będziemy tworzyć piękne zdania i będziemy w stanie porozumiewać się w danym języku obcym, w tym przypadku języku niemieckim. No właśnie, więc teraz zobaczcie, budowaliśmy krótkie zdania w czasie przeszłym Ich habe zwei Tomaten gekauft. Teraz możemy zbudować sobie zdanie, gdzie wystąpi również końcówka przymiotnika, czyli na przykład Ich habe den neuen Kugelschreiber gekauft, czyli kupiłam nowy długopis. Zobaczcie, mamy czas przeszły, odpowiednio odmieniony rodzajnik i do tego jeszcze przymiotnik z odpowiednią końcówką przymiotnika. I w ten sposób możemy ćwiczyć właśnie na podstawie tych rzeczowników, które poznaliście. Nawet zobaczcie, możecie wziąć sobie w domu jakieś 3 przedmioty. Jeden przedmiot, który ma rodzajnik der, jeden przedmiot, który ma rodzajnik das, trzeci przedmiot, który ma rodzajnik die, jakiś przymiotnik i w ten sposób warto ćwiczyć zdania. Zdania w czasie teraźniejszym Ich kaufe die neue Bleistift i zdania w czasie przeszłym Ich habe die neue Bleistift gekauft. I zobaczcie, w ten sposób mamy już kolejne zdania i kolejny kroczek dalej. Im więcej my sobie takich zdań powiemy, koniecznie na głos, żebyście również siebie słyszeli, tym łatwiej będzie Wam później używać tego w codziennej mowie. Wy musicie sami siebie usłyszeć, jak mówicie w języku niemieckim. Wtedy też łatwiej po pierwsze wyłapać sobie błędy. Wiadomo, że fajnie, jeżeli to robimy pod kontrolą. Dlatego jeżeli sami to robimy, to budujemy zdania takie pewne, krótkie, tak? Czyli właśnie tak jak w tym przypadku. Ich kaufe den neuen Kugelschreiber und ich habe den neuen Kugelschreiber gekauft. Ich kaufe das interessante Buch. Ich habe das interessante Buch gekauft. To nic, że używamy tego samego czasownika. Ważne, że mówimy, że słyszymy siebie w języku niemieckim, przez co łatwiej będzie nam później również rozmawiać z osobą niemieckojęzyczną, a także jeżeli taka bariera językowa jest, również w ten sposób ją przezwyciężamy.
No dobrze, to po takim krótkim wstępie możemy przejść do naszego tematu. Dzisiaj będziemy mówić o stopniowaniu przymiotników, czyli jak powiedzieć w języku niemieckim szybki, szybszy, najszybszy. Ale sama taka teoria to wiadomo, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, jak włożyć te już stopniowane przymiotniki w stopniu wyższym, najwyższym, włożyć je w zdania, czyli jak na przykład powiedzieć, ja jestem tak szybki jak ty, ja jestem szybszy od ciebie, ja jestem najszybszy, czyli jak to włożyć właśnie w zdania. Zacznijmy najpierw od tego, jak stopniujemy przymiotniki. Pierwsza ta kolumna przedstawia przymiotniki w stopniu równym, czyli schnell, szybki, schön, ładny, jung, młody. Schnell, schön, jung. I to są takie podstawowe przymiotniki w stopniu równym. Możemy powiedzieć na przykład er ist schnell, on jest szybki. Sie ist schön, ona jest ładna. Czy die Katze ist jung, kot jest młody. Ale jeżeli chcemy powiedzieć, że ktoś jest szybszy, ładniejszy, młodszy, to wtedy dodajemy końcówkę r, a jeżeli jest to przymiotnik składający jednosylabowy, czyli na przykład jung, alt i ma samogłoskę u, a lub o, to jeszcze dodatkowo dorzucamy umlaut nad u, nad a lub nad o. I wtedy mamy jünger, älter, czyli alt, älter, ponieważ nad a pojawi nam się umlaut. Czyli mamy zawsze końcówkę r, ewentualnie, jeżeli ten przymiotnik jest krótki, jednosylabowy, jeszcze dodatkowo umlaut nad u, o lub a. Czyli widzimy schnell, schneller, schön, schöner, ale groß, widzimy jednosylabowy przymiotnik, mamy samogłoskę o, więc będzie größer. Końcówka r, ale dodatkowo jeszcze ten umlaut. I to jest stopień wyższy. W ten sposób tworzymy klein, mały, dodajemy końcówkę r, czyli kleiner. Jeżeli kończy nam się wyraz niemiecki na r, to czytamy jak a, Mutter, Vater, prawda? Kleiner, schneller, schöner, czytamy jak a. I to jest stopień wyższy, szybszy, ładniejszy, młodszy. Ale żeby utworzyć przymiotnik w stopniu najwyższym, dodajemy z przodu am, A na końcu sten. Tylko zobaczcie, do czego my to dodajemy? Do tych przymiotników w stopniu równym, czyli znowu bierzemy to schnell, zawsze, zawsze dodajemy te końcówki do tego przymiotnika w stopniu równym, czyli schnell, schneller. I teraz od schnell znowu bierzemy, dodajemy do tego schnellsten końcówkę, czyli am schnellsten, najszybszy. Schön, ładny, z przodu am, z tyłu sten. Am schönsten, najładniejszy. Jung, młody. Mamy jednosylabowy przymiotnik, mamy samogłoskę u, więc dodajemy również umlaut w stopniu najwyższym, am jüngsten. I teraz mam takie dla Was zadanie, żebyście również sami sprawdzili, czy dla Was jest zrozumiałe stopniowanie przymiotników, żebyście spróbowali postopniować przymiotnik klein, czyli mały. Jak możemy powiedzieć mniejszy i najmniejszy? Zerknijcie cały czas tutaj na to, co jest wyróżnione czerwonym kolorem, czyli gdy chcemy stworzyć stopień wyższy, dodajemy końcówkę R. Jeżeli chcemy stworzyć stopień najwyższy, z przodu znajdzie się am, a na końcu końcówka sten. Jak możemy utworzyć stopień wyższy od przymiotnika klein, czyli mały? Jak powiemy mniejszy i najmniejszy? Napiszcie koniecznie w komentarzach. Mały, mniejszy, najmniejszy. Jak powiemy, to jest oczywiście przymiotnik regularny. Dzień dobry, witam Was serdecznie. Super, mimo pięknej pogody jest nas aż tyle. Bardzo się cieszę. I koniecznie napiszcie, jak powiedzieć mały, mniejszy, najmniejszy. Pani Alina napisała klein, kleiner, am kleinsten. Świetnie, czyli stopień wyższy R, stopień najwyższy am i sten. Pani Bożena napisała klein, kleiner, am kleinsten. Chyba drobna literówka, pani Bożenko, tam ma być pewnie końcówka n zamiast r. Pani Dorota napisała klein, kleiner, am kleinsten. Pani Doroto, tam miało być n zamiast r, prawda? Am kleinsten. Widzimy tutaj na czerwono mamy właśnie pokazane, że w stopniu najwyższym mamy końcówkę sten. I to są przymiotniki regularne. I w ten sposób, świetnie Panie Łukaszu, bardzo dobrze, klein, kleiner, am kleinsten. To są przymiotniki regularne i w ten sposób tworzymy stopień wyższy i stopień najwyższy od przymiotników regularnych. Ale oczywiście są też przymiotniki nieregularne.
Ja chcę Wam pokazać naprawdę najważniejsze. Jak te będziecie znać i ich stopień wyższy i najwyższy, to naprawdę to jest w tym momencie wystarczające i nawet do pewnego wyższego momentu uczenia się języka niemieckiego one są wystarczające, bo ich też aż tak dużo nie ma. Świetnie Pani Aniu, bardzo dobrze Pani Basiu, super. Dobrze Pani Beato, Pani Urszulo, świetnie, drobne literówki, am kleinsten i piszemy k, l, e, i n, klein jako mały. Ok, przejdziemy teraz do tych przymiotników nieregularnych, a to oznacza, że musimy po prostu ich stopnia wyższego i najwyższego nauczyć się na pamięć. Oczywiście również sobie przetłumaczymy te przymiotniki. Gern oznacza chętnie. Na przykład ich schwimme gern, ja pływam chętnie. Ale żeby powiedzieć na przykład, że coś robię chętniej, to powiemy lieber. Lieber, czyli mamy gern chętnie, lieber chętniej. Na przykład jem chętniej gruszki niż jabłka. Am liebsten najchętniej, czyli mamy chętnie, chętniej, najchętniej. Gern, lieber, am liebsten. Gut to dobrze. Besser lepiej. Am besten najlepiej. I spróbujcie może powtórzyć na głos, po mnie. Gut, besser, am besten. Dobrze, lepiej, najlepiej. Hoch, wysoki. Das Gebäude ist hoch. Budynek jest wysoki. Höher, wyższy. Am höchsten, najwyższy. Hoch, höher, am höchsten. Oft, często. Öfter, częściej lub häufiger również oznacza częściej. I tutaj te dwie wersje są poprawne i dwie obie używane. Oft, często, öfter lub häufiger częściej, am häufigsten najczęściej. Viel, dużo, wiele, mehr, więcej, am meisten, najwięcej. Viel, mehr, am meisten. I to są najważniejsze przymiotniki, które w sposób nieregularny stopniujemy. Warto gdzieś na oddzielnej karteczce sobie je napisać, przykleić, zbudować jakieś krótkie z nimi zdania. Zresztą zaraz Wam pokażę, jak budować właśnie zdania z tymi przymiotnikami w stopniu wyższym i najwyższym i w stopniu równym. I warto gdzieś je mieć pod ręką, żeby sobie powtórzyć, nawet się z nimi opatrzyć. Jeżeli będziecie codziennie na nie zerkać, to z całą pewnością bardzo szybko je zapamiętacie.
No dobrze, jak budować w takim razie zdania z tymi przymiotnikami, czy to w stopniu równym, czy wyższym, czy najwyższym? Gdy budujemy zdania w stopniu równym lub wyższym, to potrzebujemy tak zwane spójniki wiążące. I w stopniu równym takim spójnikiem wiążącym w języku polskim jest tak jak, prawda? No bo na przykład mówimy, on jest tak szybki jak ja. Ona jest tak młoda jak ja. Ten pies jest tak duży jak ten kot, czyli tak,